Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zapraszamy na wyjątkowy spektakl, w którym głównym aktorem będzie wyjątkowa instytucja specjalizująca się w operze, balecie, operetkach i musicalach. To tutaj można zasmakować sztuki teatralnej i muzycznej na najwyższym poziomie. Panie i panowie, oto Teatr Wielki w Łodzi. Czy wiecie, że na tej widowni są aż tysiąc siedemdziesiąt cztery miejsca? Teatr Wielki to największy teatr w województwie łódzkim. Pod tą nazwą działa od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Od tego czasu odbyło się tutaj ponad trzysta czterdzieści premier. Były wśród nich klasyki operowe i baletowe, ale też wyjątkowe kompozycje współczesnych twórców. To tutaj można zobaczyć gościnne spektakle, ale także koncerty muzyki klasycznej i rozrywkowej. Są tu dwie sceny. Główna, na której odbywa się większość przedstawień, i kameralna, przeznaczona do mniejszych spotkań i koncertów. Łączy je jedno, na obu występują artyści najwyższej klasy. Wreszcie mistrzowie drugiego planu. Zobaczmy, jak wyglądają przygotowania do premier. Zajrzyjmy tam, gdzie powstaje scenografia i kostiumy. Na koniec jeszcze jedno miejsce związane z Teatrem Wielkim w Łodzi. Muzeum Wirtualne. W dwa tysiące dziewiętnastym roku dzięki funduszom europejskim teatr stworzył cyfrowe muzeum, w którym można zapoznać się z całą historią tego obiektu. To dwanaście tysięcy zdjęć, setki plakatów oraz kostiumy pokazane w wersji trzy D. Żeby tam zajrzeć, nie trzeba oczywiście tutaj przychodzić. Wystarczy wejść na stronę internetową teatru. I to już wszystko na dziś, chociaż absolutnie nie wszystko, co można powiedzieć o tym wyjątkowym teatrze. Trzeba kupić bilet i przyjść na przedstawienie, żeby zaznać magii tego wyjątkowego miejsca. Do czego serdecznie zachęcam. Do zobaczenia.